Dobra, siema widzowie. Ja już odkryłem, jak szybciej się zalogować do Fortnite. W sensie nie może nie szybciej, bo tak jakby coś mi się ostatnio zepsuło i nie mogłem yy, zbytnio grać. W sensie, że długo się ładowało yy, na ostatnim prototypie, dlatego go nie wrzuciłem. Dzisiaj już dostałem nowe słuchawki. Zagnia- zagramy sobie z Jankiem. Już sobie włączę mikrofon. Hej Janek! Halo.
Siema.
Dobra, ja włączyłem nagrywanie. Plan na dziś jest taki. Robimy szalony czerwony kontra niebieski, ale najlepiej gramy na publicznej i robimy tak jak ostatnio na prototypie boksa i tam tańczymy, ale z jednej strony zrobimy boksa otwartego i ciekawe, ile ludzi będzie z, z nami miało sojusz.
Dobra.
Oczywiście zrobimy sobie tak, widzowie, że yy, Janek jest w przeciwnym teamie, więc <laughs> będzie jeszcze śmieszniej. Dobra, to my już startujemy z rundką.
No, chyba że nam trafi tak, że akurat będę w tym.
Jak chcecie sobie zobaczyć profil Jana, to on ma taki. Yy, no. Błąd dobierania graczy, kurde. Ej, Janek, a ty w ogóle jaki masz level?
Na karnecie?
Nie, level, level.
Kar- Ale w czym? Jest dużo leveli w tej grze.
No dobra, w lobby.
Nie wiem, chyba czterdziesty siódmy. Albo czterdziesty ósmy.
Ja mam chyba trzydziesty czwarty.
Ale nie, ja nigdy nie pamiętam, jaki miałem level w lobby.
Okej. W ogóle nie wiem dlaczego, ale mam cię bardzo cicho. Dobra, widzowie, sobie tak zagramy jedną rundkę. Jak nikt nie przyjdzie, to będzie trochę lipa. No ale przynajmniej będzie jakiś tam odcinek zawsze. Jesteś już Janek?
No, ład- ładuje się.
Ej, możesz, możesz mówić trochę głośniej?
Jakby...
Z niewiadomych przyczyn ja cię nie słyszę. Ja się słyszę cię, ale bardzo cicho, a mi coś nie mogę podgłaśniać.
Słyszysz mnie teraz dobrze?
Nie, w sensie cicho cię słychać. Ale okej, ja robię już boksa.
No. Ciebie na szczęście, ja sobie u... teraz sobie zrobiłem głośność na sto procent, żeby mi uszy pękły.
Okej. Ja robię już boksika.
Bo wiesz, klasy... stary klasyczny ja, nie? Wszystko podkręcamy na maksa. Nieważne jak się nazywa, nieważne, że to się nazywa wysać, wysać swoje PlayStation, wszystko podkręcamy na maksa.
Kurde, nie wiadomo dlaczego, ale cię nie mogę podgłośnić. Ja bym to sobie zedytował, bo to przez przypadek postawiłem.
Dobra, ja, ja stary biorę, ja biorę moje ulubione bronie w całym ogólnym Fortnite'cie.
Nie, dobra, ja to zniszczę, widzowie. To sobie zniszczymy, bo to jest nam niepotrzebne. Ogólnie, Janek, to my już mamy to gotowe.
O, to.
Ja zrobię wejście z twojej strony. I zrobimy też wejście z mojej strony. Zrobimy zaraz oczywiście daszek, widzowie.
Dobra.
Żeby nie było. Nie, tu będzie milion ludzi nas zabiło.
Mam już wzięte wszystko, widzowie.
Sobie zrobimy
Ta.
tak, tak. Oczywiście tu naspamujemy spreje, Janek.
Ej, wiesz, że mój teammate jest obok ciebie? No, ale ja, ja, ja ostatnio sobie zmieniłem w ogóle swoje.
Aha, twój teammate mnie zabił.
No, a on się nazywał Kakashi?
Nie, on się nazywał, nawet nie zdążyłem przeczytać, wiesz?
Co?
Nie zdążyłem przeczytać, jak się nazywał.
No, ale chyba się nazywał Kakashi, tak mi się coś wydaje.
Nie wiem, nie zdążyłem przeczytać. Już tam lecę, gdzie mieliśmy.
Klasycznie mój teammate zaczyna mnie nawalać. Ej, Sweet Sugar gra!
Ty gdzie jesteś?
Sweet Sugar gra, wiesz?
Okej. Gdzie jesteś? Aha, bo ja w ogóle żadnej broni nie wziąłem. Ja nie mam...
A ja wziąłem...
Dobra, poczekaj, ja idę po broń, bo ja nie mam z niczego ich nawalać.
No w sensie, no i oczywiście wzią- weź płynu jagody z bąbelkami.
Oczywiście, widzowie, klasyczny mój build to jest minigun, snajperka, aha, o! I niewidka. To jest mój build, widzowie. I niewidka. No, jeszcze czasami sobie wezmę jakieś tutaj leczonko. I może granacik uderzeniowy sobie weźmiemy? Rzucę im tam. Czy ktoś zginie? Nie, to nikogo nie trafiło. Dobra, widzowie, to my sobie już lecimy. Nie tu, nie tu gdzie miałem. Jestem. O kurde! Trochę low. Kurde.
Ej, Adaś?
No.
Gdzie jesteś?
Mogę powiedzieć widzom, jaki...
Do ciebie, ja do ciebie lecę.
Adaś, Adaś, mogę ci powiedzieć, jaki widzowom, jaki jest mój, mój build?
No.
Mój klasyczny build, widzowie, to jest nap napastnik K S K S, czyli na, karabin szturmowy napastnik K-seria, strzelba Oni, P dziewiętnaście, sztucer i jakiś deagle.
Aha, dobra, to był gościu ze skinem Deadpoola, czy kto to był?
W sensie nie strzelba Oni, tylko jakiś jeszcze spazik taki fajny, ładny.
Bo mnie gościu ze skinem Deadpoola zabił.
O, to byłem ja, bo ja mam skin Deadpoola.
Masz skin... Zabiłeś mnie?
Nie. Nie żartuję przecież, człowieku.
Teraz tu uważam, widzę kroki.
Zresztą, ale stary, to dosłownie...
Tak, tam jest dwójka, Deadpool i ktoś. Z Deadpool, tak, to jest chyba Deadpool, ale nie wiem. Trójka kampi z twojego teamu, chodźmy na drugi róg.
Ej, Drapko, ale... Adaś. Tak, no właśnie, stary, tam, tam jakby... Jak, ile oni tego budują, człowiek? O, mam typa. Typo. A nie, co ty? To ty? Taki Windward.
No to ja, ja kucam, ja kucam, ja kucam, ja kucam.
Dobra. No i właśnie to jest mój teammate.
Nie, no jakiś, mnie zabił jakiś Patryk Matei. A ty gdzie jesteś?
E, zabijam twojego teammate'a.
Aha, ale ogólnie gdzie jesteś? Na środku? Nie wiem.
Tak, na środku.
Okej, ja, jestem, ja też jestem na środku. Ja kucam, ja kucam, ja kucam, ja kucam, ja cały czas kucam.
Ale ja jestem na budowli.
A, ja te, a, a na tej dzi... A. Aha, myślałam, że budowanie się resetuje. Bo to twój teammate. No weź gościu, no nie. Czemu nikt się nie chce teamować na tym?
Jaka grzegżuła iks de.
Okej. Dobra widzowie, jak macie jakiś też pomysł na odcinek, to piszcie w komentarzu. To jest... To jest... To ty mnie zabijasz?
Nie.
Nie, to jakiś typek. To też miał twojego skina.
W ogóle sobie zmieni... Ty wiesz, jakiego teraz mam skinka, nie?
A ty jakiego masz skina? Ty jakiego masz skina?
Co? Ja mam takiego typka w, w kapturze.
No to ty mnie zabiłeś.
Nie. Ja ci strzeliłem z pompy tylko raz.
No ci typek w kapturze mnie zabił.
Ja ci tylko raz z pompy strzeliłem. A tak ogólnie to strzelam z digla twoich teammateów, bo ja kocham digle.
O, dobra, teraz się udało cię pod, pod ten, podgłośnić. Ej, dobra, ale chodź, chodź na bok.
Na bok? Ale na któ... Chyba nie chcesz iść na ten bok, gdzie moi teammateci tak dom dominują.
Nie, na ten drugi, na ten drugi, wiesz?
To no twój teammate. Jezu, katanę ma jakiś no skill nubek.
A, no skill. To ty też weź, będziesz no skillem.
Nie, ja mam skilla. Wbijanie... Te... Ej, stary, karma wraca, wiesz?
Karma wraca?
Tak.
A komu?
Teraz z digla zastrzeliłem tego, który mnie z katany zabił.
A. Dobra, widzowie, jak widzicie, to trochę się podciągnęliśmy w tym Fortnite od ostatniego odcinka. Ja tu nam niszczę już te, ten, ten, te coś niszczę, w sensie te metalowe ściany, żebyśmy mieli teren na bazę. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ten odcinek nie powinien trwać jakoś długo, bo my, bo my skończymy, jak już zrobimy. Mam nadzieję, że jakiś gościu do nas przyjdzie ogólnie. A, dobra, bu-, y, buldy się zresetowały? Chyba tak. Dobra.
No.
Ja już tu buduję... E, bo tu jakiś... Nie, ja walę. Nie, chciałem się otoczyć szybko, widzowie. Kurde, tam twój teammate jest. O, z obydwu stron są twoi teammateci.
Nie fajnie.
Spróbujemy jakoś, dawaj. To ty buduj, a kiedy już zbudujesz... Okej.
Aha. Aha.
Nice. Raz go trafiłem. Ja, to ten wkurzający, co mnie wcześniej zabił. Nie! Jezu, a to mój teammate był. No skill, no skill. No nie, no on ciągle się leczy. Bo zabił go, kurde. Dobra, to ty może zbuduj, a ja będę, a ja będę kampił na niewidce. Ty buduj, ja będę kampił na niewidce. Okej?
Ok.
Bo po, dw-, po dwóch stronach rządzą twoi teammateci. No kurde, zobaczył mnie. Kartę przynajmniej zobaczył.
Right terror.
O Jezu, ej, on mnie strzela, on mnie strzela, on mnie strzela. O nie.
Eee, twoi teammateci, bro.
Ty gdzie jesteś?
Bro, twoi teammateci!
<laughs> Moi teammateci cię zabili?
Aha. No, pięciu na mnie.
<laughs> Naprawdę?
Tak. Twoi teammateci.
No nie, to jest twój teammate jakiś.
Nie, ale tym razem twoi są bardziej źli od moich. Bo stary, ja dosłownie wchodzę, ja dosłownie wchodzę i mnie już zabijają.
No tak jest zawsze. Nie pamiętasz?
Tak jest zawsze, moi teammates są zawsze gorsi.
Aha. Hej, co jest?
No nie pa...
Zrobiłem, zrobiłem ten, stary, zrobiłem drabinę ścianową. Patrzę wchodź po niej.
Ej, gościu, ale ty to budujesz?
Widzisz? Tak, ale... No ja się nie mogę, ja się tam nie mogę dostać, bro!
Ej, widzowie, wytłumaczcie mi to, dlaczego się tu nie da wejść.
Ja się tam nie mogę dostać, bo twoi teammates mnie z katany spychają, strzelają impulsami i takie tam pierdolci.
Ja, ja snajpię ogólnie, będę snajpił. No gościu, no co ty tu robisz?
O.
Będę snajpił twoich teammateów. A tam widzę takiego jednego ze twoim skinem, co się buduje na środek.
Brapo! Ale tak u góry?
No.
No to jestem ja.
No to poczekaj, ja cię zesnajpię.
Nie.
Dobra.
Człowieku, ja boksa buduję.
Boksa budujesz tak na środku, po co?
Nie, nie na środku.
No na środku, tylko u góry.
Na boku po prostu.
Na środku u góry.
Nie, nie na środku.
No na środku u góry.
Nie.
No Jezu, to jakiś twój teammate. No nie wytrzymam! Twoje teammates są tak wkurzające.
To nie wytrzymam.
Nie, tym razem twoi teammates są bardziej wkurzający.
Ale twoi za to, jak zobaczą jakiegoś gracza, to są na niego tak nawaleni.
Dawaj to! Ona mnie, on mnie kilka razy zabił. Dawaj go! No ty gościu!
Ja nie wiem.
Nie da się! Ci twoi teammates są tak wkurzający. Ja wezmę sobie jakąś pompę. Pomp. A, ale nie za minigun.
Eee, ale mini... Jakiś typek ze twoim skinem z minigana mnie nawala.
<laughs> Ale w moim teamie nie, nie ma żadnego typa w two z twoim skinu.
Z moim, z, z twoim skinem powiedziałem.
A z moim? Ale z moim skinem w moim teamie też nie ma nikogo.
No.
A ja nawalam jednego typa z pompy. No nie da się go trafić. Dobra, będę snajpił. Dostał! W ogóle my wygrywamy, tak jak ostatnio.
No ale dwudziestoma punktami, brapa.
Ej, dobra, ale bracie, ty to... Ty to...
Dawaj, nie wiesz co?
Ej, dobra, bracie, ja nie wytrzymam, ja to po prostu buduję, bo jak widzę, ty nie chcesz.
Ja, ja już tutaj, ja, ale ja stary, ja już zbudowałem to.
A gdzie ty jesteś?
Na samym dole mapy.
Na samym dole, a ja się wspinam do góry.
Tak, y, przy, przy mojej strefie.
Gdzie ty to zbudowałeś?
Gdzieś.
To jest to? Nie, to jest coś
W samym, w samym moim rogu taki jest mały boksik.
w twoim rogu? A widzę.
Tak.
Lecę.
Siema.
Hej. Weź mi pomóż, mam loła. Czekaj, zrobię sobie lejek, lejek. Lejka sobie zrobię. I teraz dajemy emotki. Widzę, że ty już tu spray naspamiłeś. Nice. Też tu swoje na spamie. O, bałwanek! Nie, tam jest słabe miejsce na bałwanka. No, nie ma miejsca na bałwanka nigdzie. O, tu jest.
Ej, twój teammate, twój teammate, no ja śpierdziel.
<laughs> Dobra, ale dajemy emotki, my tu tańczymy. Ciekawe, ile ludzi przyjdzie.
No i trzeba oczyścić teren z jakichś amebów.
Musimy ten, musimy tańczyć. Musimy tu tańczyć w tym boksie.
Sorki, ale ja już muszę zabić twojego gracza, niestety.
Dobra, ja sobie poczekam, ja będę sobie tańczył. Masz jakiś fajny taniec, bo ja ogólnie nie. Czekaj, wejdę na dach, wejdę na dach i będę ich snajpił.
Co?
Ej, bo to, to ty, dobra. Nie, bo ja chciałem wejść na dach. Ja chciałem sam zbudować dach, żeby tam była jedna dziurka. Wiesz?
No ja tak chcę właśnie zrobić, człowieku. Patrz.
No, jakoś nie widzę.
Dzień dobry.
O, dzięki. Teraz sobie zrobimy tak i stąd będziemy snajpić gościa, a jak już kogo, a, jak, a za każdy snajp będziemy tańczyć, okej? Aha. To nieźle.
No co tu się odwala?
No nie, <laughs> nie wiem, wszystko znika.
Ja... Bo ja w ogóle ja zapomniałem, że ty nagrywasz.
Nie zapomniałem, że ja nagrywam?
Aha.
Dobra, widzowie, my tu trochę potańczymy i kończymy.
Więc... Czekaj, Adaś, Adaś na trzy cztery robimy te, te, to. Czekaj.
Trzy.
trzy, cztery.
Boże, oni się tak nawalają, a my to tańczymy. Ej, widzowie, dajcie za to łapkę w górę, wiecie, jak to było ciężko zrobić?
Ej, patrz! Dawajcie łapkę w górę, suba.
I wszystko! A jak dacie suba, jak, jak dacie...
Dawajcie łapkę w górę, suba i mówimy nara!
<laughs> Jak dacie suba, to ja go zesnajpię. <laughs> Zabił cię?
Nie, nikt mnie nie zabijał.
Czekaj, ja tu naprawię.
No gościu! <laughs> Nie wytrzymam. Dobra, widzowie. Kończymy. Dajcie suba i łapkę. Nara.